Według badań socjologicznych coraz więcej osób zdaje sobie sprawę z tego, jak ogromne skutki niesie za sobą kwestia marnowania jedzenia. Konsekwencje marnotrawstwa odbijają się nie tylko na nas, konsumentach, ale również na restauratorach, właścicielach sklepów, a przede wszystkim na naszej planecie.
Żywność niehandlowa, która już nie może trafić do obrotu, natomiast może znakomicie zasilić bank żywności i tym samym osoby potrzebujące.
Szacuje się, że aż jedna trzecia światowej żywności, co odpowiada sześćdziesięciu sześciu tonom na sekundę, jest marnowana. Ma to negatywny wpływ na planetę, a jednocześnie przynosi straty każdemu z nas.
Przyczyn właściwie jest kilka, bo po pierwsze to nie planujemy zakupów, po drugie nie sprawdzamy też tego, co posiadamy w obecnej chwili w naszych lodówkach.
Obecnie możemy jednak skorzystać z wielu rozwiązań, dzięki którym ogranicza się marnowanie jedzenia. Przykładem są wspierające ideę Zero Waste aplikacje do zakupu jedzenia.
Po południu sprawdzamy, jakie mamy nadmiary żywności z danego dnia i tworzymy z tego właśnie paczki.
W Polsce tego typu aplikacje działają już od przeszło dwóch lat, a liczba placówek z nimi współpracujących stale rośnie.
Ideą jest ratowanie jedzenia, dlatego te paczki są paczkami niespodziankami, bo tak naprawdę nie wiadomo, co danego dnia uda się uratować.
Korzystanie z takich aplikacji nie tylko przyczynia się do zmniejszenia liczby wyrzucanego jedzenia, ale również stanowi realną formę oszczędzania pieniędzy.
Te ceny w tych aplikacjach są o wiele niższe niż e, płaci się za e, regularne, e, regularne jedzenie, takie właśnie, które zostało. Szczególnie to jest użyteczne właśnie, kiedy przyjechałem tutaj e, do Poznania na studia.
Swoją cegiełkę w walce z marnowaniem jedzenia dołożyć można na przykład poprzez korzystanie z tego typu aplikacji. Każdy krok, który przesuwa nas w stronę Zero Waste, jest na wagę złota.